Witam gorąco i bardzo serdecznie w kolejnym podsumowaniu dnia w Norwegii. Zapraszam. Obecnie w Norwegii strajkuje około 8200 nauczycieli, a uczniowie, których szkół dotknął strajk, stracili nawet około 10% swoich zajęć. Wczoraj nie udało dojść się do porozumienia pomiędzy stroną strajkującą reprezentowaną przez nauczycieli, a władzami lokalnymi. Dlatego do strajku przyłączyło się dzisiaj kolejne 1800 nauczycieli. Chodzi oczywiście o pieniądze. Nauczyciele domagają się podwyżki w wysokości 10 tysięcy koron. Obecnie jest to największy strajk w norweskiej historii szkolnictwa. Co roku norwescy kierowcy płacą około 12 miliardów koron opłat za przejazdy. Jednak norweskie Zrzeszenie Samochodowe, czyli NAF, uważa, że w największym stopniu tymi kwotami obciążone są osoby najmniej zarabiające, czyli te, których nie stać na zakup samochodu elektrycznego, ponieważ taki samochód zwolniony jest z części opłat. Dlatego towarzystwo chce, aby opłaty za samochody elektryczne były większe lub w najlepszym przypadku, aby zupełnie zlikwidować opłaty za przejazdy. I podobnie jak w przypadku szpitali czy szkół, opłaty ponosiłby budżet państwa. Zwłaszcza że aż 1/5 opłat za przejazdy pochłania administracja. Złodzieje w Norwegii kradną najczęściej luksusowe limuzyny, suwy czy terenówki, takie jak Lexus, Porsche czy Land Rover. Z kolei po drugiej stronie najczęściej kradzionych samochodów znajdują się ogólnie samochody elektryczne, w tym Tesla. Według specjalistów złodzieje boją się kraść samochody elektryczne, ponieważ nie wiedzą, czy bateria wystarczy im na dojechanie do Meliny. Oraz oczywiście z tego powodu, że te nowoczesne samochody często podczas jazdy robią zdjęcie kierowcy oraz mają zainstalowane GPS-y. A jako że samochody kradzione w Norwegii, w Szwecji czy w jakimkolwiek innym europejskim kraju najczęściej zmierzają na wschód Europy, a tam stacji ładujących jest mało, to z tego również powodu złodzieje unikają ich i nawet unikają Tesli. I aż 1/3 kradzionych w Norwegii samochodów nigdy się nie odnajduje. 12 września zakończył się proces składania wniosków o licencję na prace badawczo-poszukiwawcze na norweskim szelfie kontynentalnym w roku 2023. Ze strony polskiej o taką licencję ubiegają się dwie firmy, to znaczy Lotos i PGNiG. A o tym, czy Lotosowi i PGNiG udało się uzyskać taką licencję, dowiemy się już na początku przyszłego roku. A w markecie Kiwi od niedawna można kupić wczorajszy chleb za połowę ceny. Market zdecydował się na taki ruch, aby nie marnować żywności. Jednak już wiadomo, że również i inne duże norweskie sieci chcą wprowadzić takie zwyczaje. Codziennie Norwegowie wyrzucają około 106 ton pieczywa i innych wypieków. Rocznie zbiera się tego na około 39 tysięcy ton, a rocznie Norwegowie całościowo wyrzucają i marnują 454 tysiące ton jedzenia. I tą sensacyjną wiadomością kończę dzisiejsze podsumowanie dnia, życząc Wam spokojnego popołudnia, spokojnego wieczoru, wyspanej nocy i bezproblemowego wtorkowego poranka. Trzymajcie się, dzięki, cześć.